W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie w pracy tych ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia jeno cierń i nędzę, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Amen.
Amen.
Czy feng shui może być zagrożeniem duchowym? Wejście w to, zapoznanie się, rzeczywiste ustawianie tych rzeczy według tych praktyk.
Wyobraźcie sobie Państwo, są ludzie, którzy mówią Wam i biorą za to pieniądze, że jeśli materac w łóżku małżeńskim będzie podzielony, to małżeństwo się rozpadnie, a jeśli będzie cały, to będzie wszystko dobrze. Że jeśli powiesicie lustro na drzwiach łazienki, to to lustro odbije energię chi i w tym domu będzie się dobrze żyło. Że jeśli brakuje wam pieniędzy, to wykopcie, i tutaj wezmą taki przyrząd, który wygląda na przyrząd, na wręcz techniczne jakieś urządzenie, mapę Bagua, i wyznaczą na tej mapie, chociaż jest to wszystko absurdalne działanie, w południowo-wschodnim kącie waszego ogródka, czy waszego mieszkania, ale ogródka, teraz mówię o pieniądzach, że tam wykopiecie dołek, wrzucicie pieniążki, zasypiecie i jeszcze musicie usypać kopczyk. I dzięki temu macie pieniądze załatwione. Każda chińska restauracja ma w akwarium i tam pływają cztery, i tam pływa 6 aruen, czarnych ryb. Nie może być ich 5, nie może być ich 7, ale 6, bo to daje szczęście. Dachy domów muszą mieć podcięte, ten charakterystyczny podcięty obrys dachu, muszą mieć podcięte dachy. Dlaczego? Dlatego, że ostre krawędzie tną interesy. Rozmawiamy o praktyce wiekowej, ktoś powiedziałby szanownej, mającej 3,5 tysiąca pewnie lat, która wywodzi się z rozważań chłopów chińskich na temat tego, gdzie piec w chacie umieścić. I tutaj wykoncypowali w te zimne wieczory, gdzie już tak słońca nie było, tak, te krótkie dni, długie, długie noce, i wykoncypowali metodę ustawiania pieca w domu.
I potem to się rozszerzało, rozszerzało, aż do tego, że istnieje Feng Shui Yang i Feng Shui Yin. Jedno dotyczy życia, a drugie dotyczy śmierci. Jeśli Państwo będziecie chcieli ingerować w swój los i poprawić jak będziecie przebudowywali grób swoich rodziców, bo to może wpłynąć negatywnie na wasze rodzeństwo. I już sobie wyobrażam wojny pomiędzy dziećmi o to, jak przebudować grobowiec rodziców. No bo jak przebuduję tak, to Zenek będzie szczęśliwy, a jak tak, no to ciotka Lolka. Feng Shui jest bodaj czwartym z najważniejszych elementów filozofii chińskiej, ateistycznej filozofii konfucjańskiej. Są ważniejsze, ale on jest ważny. Ważny do tego stopnia, że opisywane są w literaturze potężne katastrofy tam rzecznych, zbudowanych w miejscach, w których geologia mówiła nie, a Feng Shui mówiło tak. Stawiano na fliszu, flisz nasiąka, ta warstwa, powiedzmy, ilasta nasiąka wodą i ta warstwa skalna zsuwa się po warstwie ilastej. Katastrofa. Każdy może sobie poszukać w internecie, do czego prowadzi stosowanie irracjonalizmu w życiu. Musiałem tych książek przeczytać, drodzy Państwo. Ja kiedyś pomnika oczekuję, bo ilość idiotyzmów, jakie ja musiałem przeczytać w życiu swoim, ta literatura została na Miodowej u kapucynów, gdzieś tam ścigali mnie, żebym ja zabrał te 6 komód zastawionych tymi wszystkimi książkami. Ilość debilizmów, które musiałem przeczytać o życiu po życiu, o astrologii, o feng shui, o tych wszystkich. Naprawdę pozbyłem się tych książek, ale zawsze gdzieś na końcu, tam gdzie jest irracjonalizm, pojawia się duchowość. Błąd zawsze pociąga grzech. Błędy poznawcze zawsze powodują przestępstwa duchowe, przekroczenia duchowe. Dlatego, że jeśli słyszycie Państwo, że nawracajcie się przez odnowienie umysłu, to jak sobie psujecie umysł, to się degradujecie duchowo.
Czy mogę uzdrawiać się metodą Silvy, samo uzdrawiać, bo tak to jest sprzedawane?
Metoda kontroli umysłu według Silvy nie jest metodą samouzdrawiania. To jest metoda będąca sumą kilku różnych ścieżek inicjacyjnych. Stworzył ją Meksykanin, technik, facet, który naprawiał radioodbiorniki i on wszedł w okultyzm i zebrał w jedną metodę kilka różnych technik inicjacyjnych, takich jak, ponieważ uczestniczyłem w takim kursie, mogę to powiedzieć bardzo dokładnie.
Depersonalizacyjne techniki szamańskie, wchodzenie w kamień, wchodzenie w drzewo i tak dalej. Tutaj chodzi o zatarcie granicy pomiędzy tożsamością a rzeczywistością. Techniki magiczne, techniki spirytystyczne. Tutaj tworzy się takie centrum kontroli wszechświata. Ja w tym centrum mam zarządzać wszechświatem. Zapraszam dwie osoby. Nie wiadomo dlaczego dwie. Potem być może wyjaśnię dlaczego. I wymyślam je sobie. Einstein i Kaczor Donald, tak? Ale czasami przychodzi myszka Miki i pan w kapturze, albo jeszcze ktoś zupełnie inny. Są też techniki magiczne, wypowiadania pewnych formuł, inkantacji i tak dalej, i tak dalej. I ja zostałem na taki kurs zaproszony i poszedłem na niego. Zaproszony w tym sensie, że zrozumiałem z tych wszystkich opisów, że ja będę panował nad własnym umysłem po to, by być nieskończenie skutecznym. A ponieważ prowadziłem studia nad skutecznością, było to dla mnie bardzo ważne. I do końca tego kursu nie wiedziałem, że wszystkie te działania, które w trakcie tego kursu się dzieją, mają na celu otwarcie mnie na świat demoniczny. Prowadził ten kurs facet, który wspomagał kadrę szablistów polskich. Facet był w garniturze, wyglądał, to jest połowa lat 90., czy nawet początek lat 90. Wyglądał tak jak teraz sobie wyobrażamy faceta z Amwaya. W kursie i o kursie mówiono tylko i wyłącznie przy użyciu pojęć udających język naukowy. Mówiło się o częstotliwościach fal mózgowych. Nieważne, nie będę zdradzał zawartości tego kursu. Żeby człowiek był przekonany, że niemożliwe jest możliwe, to nauczono mnie w 20 sekund żonglować trzema piłeczkami. I to się wydaje nieprawdopodobne, ale ja dzisiaj córki w 2 minuty żonglować piłeczkami, bo wystarczy opanować jeden trik. Ale nam się to wydaje nieprawdopodobne. I teraz to jest metoda perswazji wszystkich technik okultystycznych, inicjacyjnych, szamańskich i tak dalej. To znaczy, że ludzie pokazują nam na początku, że niemożliwe jest możliwe. I mówią nam, że osiągniemy efekty niesamowite, ale to jest tylko para argumentacja. Argumentacja przez analogię, która kompletnie nie ma żadnego związku z tym, co dzieje się w trakcie kursu. Ja w trakcie kursu jestem otwierany na rzeczywistość duchową.
Czy zapytam, bo czasami ta metoda Silvy, ona nie jest, Silvy nie nazywana jest metodą Silvy i proponuje nam się tak jakby pewnie takie wyrywki z tego, że to pomoże koncentracji, funkcjonowaniu, pomoże się zrelaksować. To tak jak powiedziałeś, to wejście w kamień, no to są takie medytacje, są po to, żeby tak się odprężać, żeby tak odpoczywać lepiej. To dalej jest dla nas niebezpieczne?
No, tu mogą być dziesiątki różnych sytuacji, dlatego że ktoś metodę Silvy może nie nazywać metodą Silvy. Ktoś coś, co nie jest metodą Silvy, może nazywać metodą Silvy. Ci ludzie mają dwie motywacje. Pierwsza to jest zarabianie pieniędzy, a druga, jeśli są już całkowicie przejęci przez złego ducha, to zarażanie innych osób. I jak się patrzy na historię wielu okultystów, to w pewnym momencie ten element komercyjny zanika. I oni już tylko i wyłącznie szerzą demonerkę. Oprócz metody Silvy, te wszystkie techniki warunkowania, relaksu głębokiego, medytacji przekraczającej próg transu, one są dostępne w dziesiątkach wariantów pod tysiącami nazw. Nie ma możliwości zdefiniowania wszystkich obecnych na rynku dziś internetowym, w sieci propozycji inicjacyjnych. Na świecie są tylko dwa sztandary. Sztandar miłości Jezusa i sztandar woli mocy. I to obejmuje wszystkie sfery, nie tylko życie indywidualnego. Na kanale TekieliTV jest historia Ewy Sobczak, opowiada ją razem ze swoim mężem Pawłem i tam jest taki fragment, kiedy idąc do ołtarza na Jasnej Górze, ona się przewraca i mówi nie swoim głosem, głosem mężczyzny, głębokim głosem. O czym mówi jej mąż, który był tego świadkiem. Wszystkich manifestacji demonicznych, które miały miejsce w chwili, w której Ewa zaczęła się nawracać. Najogólniejsza zasada. Dopóki będąc w okultyzmie, nie masz pojęcia, że jesteś w okultyzmie, tak? No bo mówią ci, pójdź do bioenergoterapeuty, mówią ci, idź postawić karty ktoś, idź, będziesz kontrolował swój umysł, a struktura wolicjonalna, intelektualna tych wszystkich rzeczywistości okultystycznych polega na tym, że ciągnie człowieka z mniejszego w większy grzech. Na tym to wszystko polega. Najpierw jest fałsz intelektualny, ale potem są granice, gdzie naruszamy intymność osób, robimy jakieś dziwne rzeczy. No, Boże Święty, czytanie myśli innych ludzi to jest coś, czego chrześcijanin nie powinien chcieć, tak? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz dochodzimy do miejsca, w którym proponuje się nam władzę. Władzę nad innymi ludźmi. I teraz w chwili, w której schodzimy coraz niżej w tej drabinie moralnej, człowiek, który do niego dociera, że albo ten system intelektualny, który stoi za tą propozycją, tak, medytacji chrześcijańskiej, czy jogi, jogi zwesternizowanej, nie jogi hinduistycznej, uprawianej przez hinduistów w Indiach, tak?
Tak.
Jogi zwesternizowanej. W chwili, w której ten człowiek dowiaduje się, że jego depresje mogą się brać z tego, że brał jakieś dwa kawałki metalu i mu ta różdżka w rękach albo kawałek wahadełka i to się zachowywało dziwnie, że był u bioenergoterapeuty i czuł się dziwnie, że wywoływał duchy i coś się działo dziwnego, tak? Cokolwiek, kiedy do niego intelektualnie dociera, że zdarzyło się coś niezwykłego, czego nie da się tłumaczyć regułami nauki, tak? Świata przyrody, przyrodzonego świata, tylko regułami nadprzyrodzonymi. I człowiek bardzo może być zaskoczony tym i najczęściej jest zaskoczony. I to jest ten etap bardzo trudny wychodzenia z okultyzmu, ponieważ trudno jest uwierzyć w to, w czym się było i trudno jest uwierzyć, że w ogóle się w tym jest. Na tym polega mistrzostwo świata manipulacji złego ducha, który chce nas po prostu zabić, doprowadzić do samobójstwa. I wiele osób, wielu okultystów samobójstwo popełniło. A demon, który za tym stoi, ujawnia się w chwili, w której człowiek chce się z tego wyrwać i od tego odwrócić. I wszystkie te świadectwa, które są na kanale TekieliTV, świadectwa tarocistów, świadectwa ludzi po kursie Silwy, świadectwa bioenergoterapeutów, świadectwa ludzi, którzy wywoływali duchy, którzy ćwiczyli najróżnorodniejsze techniki inicjacyjne, wszystkie one, jeśli mają pozytywny finał, to w tej historii jest zawsze Bóg, który tego człowieka z tej sfery demonicznej wyciąga. Ale na początku są manifestacje i kobieta mówi męskim głosem. Oprócz metody Silwy, te wszystkie techniki warunkowania, relaksu głębokiego, medytacji przekraczającej próg transu, one są dostępne w dziesiątkach wariantów pod tysiącami nazw. Istnieje po prostu pewna pula, o której tutaj przez te 40 dni mówimy, różnych praktyk, które są zestawiane w różnych zestawach. Zaczynam montować film o Sadhguru, takim coraz bardziej zdobywającym, coraz bardziej popularnym na zachodzie guru hinduskim, hinduistycznym, który nie jest oczywiście guru hinduistycznym, bo hinduizm jest niemisyjny. To jest ewidentnie jakaś sytuacja nastawiona na komercję albo na coś jeszcze innego. I człowiek opisał, bo to trwało 4 miesiące i nad tym się da jeszcze zapanować, nad całą tą historią. Robert opisał od pierwszej medytacji aż po uwolnienie.
Mhm.
To jest wstrząsające świadectwo. Ja mam go na razie spisane, a potem będę też nagrywał z nim. Natomiast nie ma możliwości zdefiniowania wszystkich obecnych na rynku dziś internetowym, w sieci propozycji inicjacyjnych. Dlatego, że one są pod tysiącami nazw i linia magiczna, linia transowa, linia szamańska, linia spirytystyczna linia czarostwa. Wszystko to jest wymieszane w różnych proporcjach. Tam jeszcze jakieś bóstwa dochodzą, tam jeszcze jest jacyś kahuni z Polinezji, tam Teria, czyli te synkretyczne religie południowej Ameryki, a potem jeszcze świeckie manifestacje religii, takich jak capoeira, która jest świecką manifestacją religii candomblé, synkretycznej religii okultyzmu, połączenia okultyzmu indyjskiego z magią przywiezioną z Afryki. I tych mutacji mogą być tysiące. Wielokrotnie tu już mówiłem o tym, jak próbować odróżniać praktyki nadnaturalne od naturalnych.